Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.
Módl się za nami.
Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
<clears throat> W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z, z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Wydane było Jasło czcionkami drukarni Stigera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Czytam z tomu trzeciego o przykazaniach Bożych, o modlitwie, rozdział czwarty o tych rzeczach, których prosić mamy. To jest rozdział czwarty o tych rzeczach, których prosić mamy. O co się godzi Panu Bogu modlić? Ale iż w każdej osobliwie pacierza prośbie, czego żądać mamy, a czego się też prosić nie godzi, na swoim miejscu powiemy, więc tu będzie na tem dosyć, abyśmy ogółem napomnieli wiernych, żeby to od Pana Boga prosili, co by rzeczą sprawiedliwą i uczciwą było. Aby podobno, jeżeli by czego żądali inaczej, jakby przystało, odprawieni ową odpowiedzią nie byli. Nie wiecie, o co prosicie, a czegokolwiek słusznie żądać możemy, o to się nam też prosić godzi, co świadczą one wielkie obietnice pańskie. Cokolwiek byście chcieli, o to będziecie prosić i stanie się wam, by nam wszystko Chrystus Pan dać, bo nam wszystko Chrystus Pan dać obiecuje. Drugi punkt, o co najprzód mamy prosić Boga. Zatem pierwsze żądanie i pragnienie nasze tak mamy stosować, aby się do Pana Boga ściągało, który jest najwyższym dobrem i pragnieniem naszym największym.
Potem żądać będziemy tego, co by nas z Bogiem najściślej łączyło. To zaś, co by nas od tego oddzielało, albo jaką przyczyną tego rozłączenia było, od woli i żądzy naszej oddalone być powinno. Stąd poznać możemy, jak i którym sposobem dóbr albo darów innych po najwyższym i najdoskonalszym dobru, to jest po chwale wiecznej, od Pana Boga, jak od Ojca żądać i o Niego prosić mamy. Czyli pierwsze jest chwała Boża, potem jest, żeby człowiek od Pana Boga przez żądzę czy złą wolę nie był odłączony. Drugie. O dobra doczesne, czy się godzi prosić? Bo te dobra, które cielesnymi nazywają, i one drugie zewnętrzne, jako to zdrowie, siły, piękność, bogactwa, dostojeństwa, sława, ponieważ przyczynę dają do grzechu, zaczem też dzieje się, iż ich nie ze wszystkiem pobożnie i zbawiennie prosić możemy. Więc owa prośba tymi granicami zmierzona będzie, abyśmy tych dóbr życia naszego dla potrzeby tylko prosili, który sposób proszenia do Pana Boga się cały stosuje. To jest, abyśmy naszą prośbę Panu Bogu w moc oddali. Godzi się bowiem o te rzeczy prosić, o które prosił Jakub i Salomon. Bo Jakub tak prosił: jeżeli mnie dasz chleb do żywności i suknię do odzienia, będę Ciebie miał Pana za Boga. A Sal- Salomon znowu tymi słowy: daj tylko rzeczy żywności mojej potrzebne. Czyli o to wszystko inne, co tutaj powiedziane, prosić w tej mierze, w jakiej konieczne, jeśli Panie Boże chcesz. Jeśli to dla duszy mojej zbawienne, dobre. Zdrowie, siły, piękność, bogactwa, dostojeństwa, sława, ponieważ przyczynę dają do grzechu. Godzi się bowiem o te rzeczy prosić, o które prosił Jakub i Salomon. Bo Jakub tak prosił: jeżeli mnie dasz chleb do żywności i suknię do odzienia, będę Ciebie miał Pana za Boga. A Salomon znowu tymi słowy: daj tylko rzeczy żywności mojej potrzebne. Czy już na wsi nawet o, o ubranie nie, nie modlił.
Cztery. Jaki mamy użytek robić z bogactw, jeśli nam je Bóg użyczył? Gdy zaś z łaski boskiej dostaniemy rzeczy, których żywność i ubiór nasz potrzebuje, więc nam potrzeba na ono Pawła Świętego upominanie pamiętać. Którzy kupują, niech tak będą, jakoby nic nie mieli, a którzy tego świata używają, jakoby nie używali. Albowiem postać tego świata przemija i znowu bogactwa, jeżeli by wam przypłynęły, nie przykładajcie serca do nich, których pożytek tylko i używanie jedynie naszym być powinny. I tak jeszcze, abyśmy się z drugimi dzielili podług nauki boskiej. Jeżeliśmy zdrowi, jeżeli mamy dosyć innych zewnętrznych i cielesnych dóbr, więc pamiętajmy, że nam te dlatego dane są, abyśmy i łatwiej Panu Bogu służyć i bliźniemu wszystkich rzeczy takowych użyczać mogli. I piąty punkt. Jak mamy prosić o rozum i umiejętność? Rozumu zaś dobra i ozdoby, w czym się nauki i umiejętności zamykają, prosić się nam nie godzi, tylko pod tym warunkiem, jeżeli by nam do chwały boskiej i naszego zbawienia pomocne były. Czego zaś koniecznie i bez przydatku albo jakiej okoliczności żądać, szukać i prosić mamy. Jakośmy przedtem powiedzieli, jest chwała boska, a potem też wszystkie te rzeczy, które nas z owym największym dobrem, to jest z Panem Bogiem, złączyć mogą. Jako to wiara, bojaźń Boża i miłość, o których szerzej powiemy w wykładaniu części pacierza. Rozumu zaś, dobra i ozdoby, w czem się nauki umiejętności zamykają, prosić się nam nie godzi. Tylko pod tym warunkiem, jeżeli by nam do chwały boskiej i naszego zbawienia pomocne były. Czego zaś koniecznie i bez przydatku albo jakiej okoliczności żądać, szukać i prosić mamy, jakośmy przedtem powiedzieli, jest chwała boska. A potem też wszystkie te rzeczy, które nas owym największym dobrem, to jest z Panem Bogiem, złączyć mogą, jako to wiara, bojaźń Boża i miłość, o których szerzej powiemy w wykładaniu części pacierza. Czyli za rozum nam trzeba dziękować ten, który mamy. Jeśli dla chwały Bożej potrzeba prosić.
Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, Trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Wydany było oryginał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Paryżu. Tłumaczyła siostra Teresa Franciszkanka, służebnica Krzyża. W Polsce wydanie, z którego czytam, wydane Palotinum Poznań tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Cnoty moralne. To z trzeciego rozdziału o organizmie duchowym. Po cnotach teologalnych cnoty moralne. Aby zrozumieć, czym powinno być funkcjonowanie organizmu duchowego, trzeba dobrze odróżnić poza cnotami teologicznymi cnoty moralne nabyte, opisane już przez moralistów starożytności pogańskiej i mogące istnieć bez stanu łaski, od cnót moralnych wlanych, nieznanych moralistom pogańskim, a opisanych w Ewangelii. Pierwsze, jak ich nazwa wskazuje, zdobywa się przez powtarzanie aktów pod kierunkiem rozumu przyrodzonego, mniej lub więcej urobionego. Drugie nazywają się wlane, gdyż tylko Bóg może nam ich udzielić. Nie są one rezultatem powtarzania przez nas aktów. Otrzymaliśmy je na chrzcie jako części organizmu duchowego, a rozgrzeszenie je nam przywraca, jeśli mieliśmy nieszczęście je utracić. Cnoty moralne nabyte, znane poganom, mają przedmiot dostępny rozumowi przyrodzonemu. Cnoty moralne wlane mają przedmiot z istoty swej nadprzyrodzony, proporcjonalny do naszego celu nadprzyrodzonego. Przedmiot, który byłby niedostępny bez wiary wlanej w życie wieczne, w złość grzechu, w wartość odkupującą męki Zbawiciela, w cenę łaski i sakramentów. Przeczytam jeszcze raz. Cnoty moralne nabyte, znane poganom, mają przedmiot dostępny rozumowi przyrodzonemu, czyli każdemu człowiekowi z natury dany. Cnoty moralne wlane mają przedmiot z istoty swej nadprzyrodzony, czyli co czynić trzeba, żeby do nieba się dostać. Proporcjonalny do naszego celu nadprzyrodzonego przedmiot, który byłby niedostępny bez wiary wlanej w życie wieczne, w złość grzechu, w wartość odkupującą męki Zbawiciela, w cenę łaski i sakramentów. Najpierw więc będziemy mówili o cnotach moralnych nabytych, czyli tych naturalnych, potem o cnotach moralnych wlanych, wreszcie o ich wzajemnym stosunku, zawsze jednak w odniesieniu do życia wewnętrznego. Jest to temat ważny, tym bardziej, że niektóre osoby poświęcone Bogu nie przywiązują w młodości dość wagi do cnót moralnych, tych naturalnych. Można by powiedzieć, że posiadają one ponad sferę uczuciowości dość spokojnej i czystej trzy cnoty teologiczne, ale brak im prawie zupełnie cnót moralnych, roztropności, sprawiedliwości, męstwa i tym podobne. W duszy ich brak jakby bezpośredniego piętra. Mają wprawdzie cnoty moralne wlane, ale nie mają w stopniu dostatecznym odpowiadającym ich cnót moralnych nabytych. Przeciwnie, inne osoby starsze, rozumiejąc znaczenie w życiu społecznym cnót moralnych, roztropności, sprawiedliwości, męstwa i tym podobne, nie przywiązują na pewno dostatecznej wagi do cnót teologicznych, które są przecież bez porównania wyższe, gdyż łączą nas z Bogiem. Czyli jest niebezpieczeństwo korzystać, znaczy otrzymując cnoty, mając cnoty teologalne z tytułu, z tytułu chrztu, wiary, nadziei, miłość, yy, otrzymując cnoty moralne wlane, nie dowartościować cnót, cnót moralnych nabytych i wtedy jest jakby dom bez, yy, bez piętra. Proszę? Bez fund, znaczy fundament są cnoty teologalne. Natomiast tutaj cze, cze, czego brakuje? No brakuje na przykład tego, że w wielu spełnia się to, co Pan Jezus powiedział, że synowie tego świata często są dużo bardziej roztropni niż dzieci światłości. To jest właśnie ze względu na brak tych cnót nabytych, że w tych sprawach codziennych ludzie, yy, ludzie pobożni zachowują się tak jakby, no to, że to, to, to samo się jakoś, to Pan Bóg mówi, to musi, to, to się samo zrobi, nic się samo nie zrobi. Ze względu, że brakuje cnót nabytych. Więc tu następny rozdział będzie cnoty moralne nabyte. No i to jest też powód, brak tych cnót, cnót moralnych nabytych, że poganie nieraz bluźnią, bluźnią Bogu ze względu na nasz brak właśnie cnoty. No, ktoś tam będzie pobożny, będzie niepunktualny, niesłowny.
Niepracowity i tak dalej. Także starać nam się trzeba o wszystko. Starać się nam trzeba o wszystko i w życiu wewnętrznym zabiegać trzeba o wszystko. A to jest ciekawe też tu zwrócenie uwagi, że a czyli brak tych cnót nabytych jest w duszy, ich brak jakby pośredniego piętra. Mają wprawdzie cnoty moralne wlane, ale nie mają w stopniu dostatecznym odpowiadających im cnót moralnych nabytych. Przeciwnie, inne osoby starsze, rozumiejąc znaczenie w życiu społecznym cnót moralnych, roztropności, sprawiedliwości, męstwa i tym podobne, nie przywiązują na pewno dostatecznej wagi, przepraszam, do cnót teologicznych, które są przecież bez porównania wyższe, gdyż łączą nas z Bogiem. Czyli osoby, które, które wykształciły w sobie cnoty moralne nabyte, nie przywiązują zbytniej wagi do wiary, nadziei i miłości, bo mówią, jestem dobrym człowiekiem. Nie spóźniam się, jestem słowny, nikomu krzywdy nie robię, oddaję to, co trzeba i tak dalej i tak dalej. Odważnym jestem. Także na pewien sposób o człowieku zawsze jest do powiedzenia, że w miejscu, w którym jest, jest zobowiązany, jeśli jest, czyni dobro, utrzymać, ale zawsze wzrastać. Nigdy człowiek nie jest w sytuacji takiej, w której, w której jeśli dziś osiągnął ten punkt w cnotach, yy, który osiągnął i który jest dobrem, to jutro już nie będzie dobrem. Dlaczego? Bo musi w nich wzróść, we wszystkim. Człowiek jest nieustannie przeznaczony do wzrostu. Jeżeli nie będzie wzrastać, będzie upadać. Jeżeli mówi, że zostaje na tym samym poziomie, to upada, nie wzrasta. I to jest, to jest no, zadanie, wyzwanie dla każdego z nas. W tych sprawach ludzkich w wieku tam no, młodzieńczym bardzo szybko ludzie wzrastają, a tu chodzi o ten wzrost do Królestwa Niebieskiego, czyli właśnie wzrost, wzrost w cnotach teologalnych, moralnych i darach Ducha Świętego. Mamy w nich wzrastać. Jeżeli nie będziemy wzrastać, będziemy upadać. I ten wzrost idzie przez, przez, przez trud, idzie przez, przez krzyż, przez wysiłek pracy nad sobą duchowej.
Także Królestwa Bożego bez wysiłku się nie, nie otrzyma. Nie otrzyma się na zasadzie, że to, że to w jakiś sposób to, no, skoro Pan Bóg chce, żebym w niebie był, no to zrobi wszystko, żebym ja w niebie był. To Pan Jezus zrobił już wszystko. To są te słowa yy, świętego Augustyna bodajże będą, że Pan Bóg cię zbawił w sensie, że umarł za ciebie bez ciebie, ale nie zbawi twojej duszy bez, bez ciebie, bez twojego wysiłku. Ten wysiłek jest praca, praca duchowa człowieka nad samym sobą. Jeśli nie będzie pracował, będzie się degenerował. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawi duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam. Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji,
Ora pro nobis. Módl się za nami.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam, Deo gratias.
Zapłać.